tvPodkarpacie.pl.
Wierchy padły. W meczu trzeciej kolejki rozgrywek czwartej ligi podkarpackiej zespół Ekoballu Stali Sanok mierzył się z Piastem Tuczempy. Goście wygrali po fenomenalnym uderzeniu z rzutu wolnego Jakuba Kloca. Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych akcji spotkania.
Nastąpiła podwójna zmiana w drużynie gospodarzy. Boisko opuścili zawodnicy z numerem 16. 73. minuta spotkania, 0-1 strzelcem bramki zawodnik z numerem 8 Jakub Kloc.
Ostatni w dniu dzisiejszym gwizdek sędziego pana Marka Pająka kończy zwycięskie dla drużyny gości spotkanie 0-1. Jedyna bramka padła w 73 minucie po strzale Jakuba Kloca.
tvPodkarpacie.pl.